Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z gry Hearthstone. W dzisiejszym odcinku w dalszym ciągu walczymy o rangę w sezonie luty 2016 i postanowiłem, że ostatnio czarnoksiężnikiem mi szło tak dobrze, że postanowiłem trochę dłużej na nim zagościć, więc dzisiaj także czekają nas pojedynki z Reno Warlockiem. Tak, mieliśmy grać magiem w lutym, a wyszło na to, że gramy czarnoksiężnikiem. No cóż, Warlockiem jakoś przyjemniej mi się gra i póki co nie planuję tej klasy zmieniać, a zobaczymy, jak długo na niej zostanę. Już myślę wkrótce przy wbijaniu kolejnych rang, a tymczasem zapraszam Was do kolejnych pojedynków z moim Reno Lockiem i do walki tym razem o rangę numer 10. Dobra, mamy Rexxara. Myślę, że z Hunterem nieważne, czy to jest Face Hunter, czy to midrange, mamy spoko sytuację. Kurczę, mamy Healbota, szczerze mówiąc bym go zostawił, ale myślę, że zaryzykujemy i wywalimy Healbota, zostawimy sobie Smoka. No i w sumie nie wiem, czy mi się ta zmiana opłaciła. Jeszcze tylko musimy sprawdzić, cóż to będzie za Hunter po drugiej stronie. Aczkolwiek nie ukrywam, że znacznie bardziej bym się cieszył z Huntera midrange, których niestety się dość rzadko spotyka. Przeważnie to są niestety głupie face decki. A czy faktycznie tak będzie, to się zaraz okaże. O, mamy Reno Jacksona, to jest bardzo silna karta przeciwko łowcy, więc bardzo dobrze, że się trafiła. Reno Jackson na propsie. Póki co nic nie zrobił, zobaczymy, co zrobi w drugiej turze. Jeżeli tutaj także nic, to jest spora szansa, że to nie jest Face Hunter. Dobra, mamy upiorny pajęczak. Ta karta nam raczej nic nie mówi, więc myślę, że zrobimy tak. Mógłbym wystawić smoka, znaczy się impa z monetą, jednak myślę, że wystawimy sobie zombiaka, gdyż im prędzej tą kartę wystawimy, tym lepiej, bo w późniejszym etapie gry ona jest w ogóle nieprzydatna, a często nawet bardziej nam przeszkadza niż pomagać, więc wystawmy zombiaka z nadzieją, że rozbije jego pająka i w ten sposób pozbędę się bestii z jego stołu. Dobra, mamy Orli Róg, czyli niestety pająk zostanie. On coś tam straci, ale przynajmniej nie poszedł na face bronią, jeden ładunek broni zmarnował, więc nie jest tak bardzo źle. A w tej turze wystawiamy impa. Od samej broni nie zginie. Jak nas zabije pająkiem i bronią, to tak czy siak dwa małe impy, które stradować z pająkami się będą mogły, zostaną. Więc myślę, to nie jest zła decyzja. No co tam masz? W sumie jak widzimy, nasz przeciwnik w dalszym ciągu czuje magię świąt Bożego Narodzenia, bo do tej pory nie zmienił rewersu kart. W sumie ja też do końca miałem ten świąteczny rewers. Nie ukrywam, że mi się podoba, ale uznałem, że trochę już nie w klimacie, więc pora go zmienić.
No co tam masz? Dobra, mamy nożownika. No tak myślałem, że mojego Imp Gang Bossa będzie teraz próbował zniszczyć, bo niestety nożownik tutaj byłby w dużym niebezpieczeństwie. Pewno jeszcze noże pójdą w oba pająki. Na szczęście nie. Dobra, oprócz tego mamy słonika, który niestety wygrał mu szatkownika, ale przynajmniej już wiemy, że to jest na pewno midrange hunter, jako że używa słonika. O, mamy piekielny ogień. Myślę, że piekielny ogień jest tutaj idealną kartą, którą możemy użyć. Więc niech będzie piekielny ogień. Trochę skopałem, że nie zaatakowałem moim impem. Powinienem najpierw zaatakować w twarz impem, a potem dopiero użyć piekielny ogień. To był błąd z mojej strony oczywiście. Niemniej jednak straciliśmy tylko jeden punkt obrażeń na face. Miejmy nadzieję, że to nie będzie decydujące. Tymczasem on oczywiście wyskakuje z właśnie dobranym szatkownikiem. No to my odpowiemy śluzożerem. Śluzożer bardzo ładnie z szatkownikiem się traduje. On szatkownika zabija, samemu jeszcze zostaje jeden punkt życia. Więc myślę, jest ok. Jako że to jest midrange hunter, to musimy uważać na lwy, które na bank zaraz będzie wystawiał, tym bardziej, że mamy już szóstą turę. Dobra, jak widzimy, on także wystawia śluzożera, no okej. I mamy sowę, to myślę, że zrobimy tak. Najpierw użyję smoka, bo i tak, i tak go będę używał. Teraz tak, sową wyciszymy śluzożera i zabijemy jego szatkownika, zobaczymy, co z niego wypadnie. Serio? Naprawdę? To jest chyba najgorsze, co mogło z tego szatkownika wypaść. No i nam całe pole pozamiatał. Chociaż plus jest taki, że jego śluzożer także zginął. Trzeba szukać pozytywów we wszystkim, ale nie ukrywam, że z tym Doomsayerem to mu się trochę udało. Dobra, mamy grobowego pajączaka. Nie ukrywam, że nie za bardzo mam jak się z nim w tym momencie rozprawić. Jak na wystawie się stworów po swojej stronie, to zawsze mamy Power Overwhelming i Cienisty Płomień. Dobra, łowca grubego zwierza może nam się przydać. Jednak na razie myślę, co tu zrobić? Myślę, że po prostu pójdę na face i skończę turę. Nie ma sensu nic wystawiać, obrońca Argusa może mi się przydać później, a jeżeli wystawi więcej stworów, to mam w jakiś sposób je zniszczyć. W najgorszej sytuacji mam Twisting Nether na polu, więc nie powinno być źle.
Znaczy się nie na polu, tylko w dłoni. Więc jak nam wystawi już straszne stwory po swojej stronie, to Twisting Nether tutaj będzie nam bardzo przydatny. Dobra, mamy Gazrillę. Kurczę, mam beztwarzowego manipulatora. Fajnie było Gazrillę mojego przeciwnika skopiować. Aj, szkoda, że niestety nie można właśnie tak zrobić. Nie można rzucić Power Overwhelming na nią, bo wtedy mógłbym ją zniszczyć moim Big Game Hunterem. Tymczasem myślę, damy mojej Gazrilli Taunta, żeby musiał ją atakować. Miejmy nadzieję, że on Big Game Huntera w talii nie ma. I że będzie musiał się przez moją Gazrillę przebić. A jeżeli zrobi się zbyt niebezpiecznie po jego stronie, to tak jak mówiłem, mamy Twisting Nether, więc nie powinno być źle. Okej. Pójdzie drugi rozkaz zabicia, czy nie? Jednak poszedł. No dobra. Czyli przynajmniej jesteśmy w o tyle dobrej sytuacji, że zmarnował oba rozkazy zabicia na naszą Gazrillę, a ja myślę w tej turze... Ha. Dobra, pozbył się dwóch rozkazów zabicia, to myślę użycie Twisting Netheru i tym samym zmarnowanie całej tury jest w miarę bezpieczne. Raczej mi 14 punktów życia w jednej turze nie zbije. A jeżeli dożyję do kolejnej, to będziemy mogli się wyleczyć naszym Reno Jacksonem. Dobra, mamy doktora Hooka. Jego oczywiście zniszczymy naszym Big Game Hunterem. I myślę, że jeszcze jedną turę mogę zaryzykować, wystawię Thaurisana. Thaurissan jest na tyle niebezpieczną postacią w moich rękach, że myślę, będzie się starał jakoś jej pozbyć. A w kolejnej turze myślę, że to już będzie ta tura, żeby naszego Reno wystawić, bo jeżeli będę z nim zbyt długo czekał, to to może mieć tragiczne konsekwencje. Dobra, mamy spuścić psy. Pewno będzie chciał mi wszystko zniszczyć bombami. Oby tylko nie były zbyt szczęśliwe, no ale jak widzimy niestety tak czy siak mi wszystko ginie. No ale plus jest taki, że wyczyścił tym samym całe swoje pole. Jak wystawi broń, mam żrący bagienny szlam, wystawił lwa. Okej, to myślę, że zrobimy w ten sposób. Dobiorę sobie kartę, wyssanie duszy. Dobra, zrobimy tak. Wyssanie duszy na lwa i przeczekam kolejną turę. Gdyby mój przeciwnik nie zmarnował do tej pory... Gdyby mój przeciwnik nie zmarnował do tej pory dwóch rozkazów zabicia, to bym grał zdecydowanie bezpieczniej. Niemniej jednak w obecnej sytuacji czuję się w miarę pewnie. Co on mi może zrobić? Dwa razy hiena to jest 4. Musiałby mieć dwa razy quick shot w dłoni, żeby mnie dobić, ewentualnie jakąś szarżę. Myślę, że szansa na to jest dość mała.
No dobra, Loatheb, czyli ochydziarz, dlatego też w tym momencie warto by było zacząć się bronić. Więc tak, dobierzmy kartę, zobaczymy co mamy. Tajemny golem mi się przyda, zrobimy tak, leczymy się Reno. Z kolei tajemnego golema użyję do zniszczenia wilka, co prawda niepozorny wilk 1 na 1, ale nie ukrywajmy, że z tym wilkiem każda z niego bestii ma dodatkowy punkt obrażeń, co nie jest dla mnie w sumie zbyt wygodne. Mamy w dłoni Healbota, na razie go nie potrzebuję. Fajnie by było dostać także do ręki Brana Bronzebearda, żeby ten Healbot lepiej zadziałał. Dobra, mamy sekret. Jest to albo wybuchowa pułapka, albo misiowa pułapka, albo zamrażająca pułapka. Więc trzeba będzie jakoś wokół nich zagrać. Teraz jestem ciekaw, czy będzie atakował mojego Reno, czy będzie szedł na face. No i co? Jak zaatakuję Loathebem mojego Reno, to w kolejnej turze cienistym płomieniem będę mógł zabić wszystko, co ma na polu, więc i tak wyjdzie na plus. Jako że nie ma żadnej karty w dłoni, to będę się czuł w miarę bezpiecznie. Dobra, mamy mrocznego handlarza, myślę, że użyję jego. Śluzożera sobie zostawię na później i zrobimy tak. Podleczymy się. I teraz tak, mógłbym użyć cienisty płomień na mojego Healbota, niemniej jednak myślę, że lepszym pomysłem będzie użycie cienistego płomienia z Power Overwhelming na mrocznego handlarza. Z tego względu, że jest spora szansa na to, że sekret, który ma mój przeciwnik po swojej stronie, to jest zamrażająca pułapka, dzięki czemu mojego Healbota będę mógł wystawić ponownie. Co dla Huntera może być dość bolesne. Dobra, mamy szalonego naukowca. Myślę, że w tej turze idealną sytuacją będzie najpierw zbicie szalonego naukowca, żeby zwiększyć szansę na zamrożującą pułapkę po stronie przeciwnika, więc robimy tak. Naukowiec ginie, będzie drugi sekret? Będzie. Dobra, to teraz atakujemy Healbotem. Mamy wybuchową, a druga będzie zamrażająca, na to liczę. Tak, mamy zamrażającą, no i dostawiamy doktora Hooka. Teraz jakby było słabo, to mógłbym po raz kolejny wystawić Healbota. Niemniej jednak, tak jak widziałem, to był gwóźdź do trumny dla naszego przeciwnika i zdecydował się poddać.
Gul'dan!
Dobra, tym razem mamy Jaina.
Jaina!
Miejmy nadzieję, że to będzie Tempo Mage, bo strasznie dużo ludzi ostatnimi czasy gra Tempo Mage'ami. A nie ukrywam, że tą talię jest dość łatwo pokonać moim Renolokiem. Piekielny ogień postanowiłem zachować na wypadek, gdyby nastakował się tutaj jakiś żmijów, many i żarzycieli. Z kolei pozostałe karty są kartami za jeden, więc czemu by ich nie brać? Dobra, myślę, że standardowo zaczniemy od zombiaka. Jeżeli wystawi żmiję many, to w kolejnej turze z moim sierżantem zombiak ze żmijem many się wytraduje. A jeżeli zużyję na niego Frostbolta, to także będzie dla mnie bardzo korzystnie, bo będzie to oznaczało, że jednego Frostbolta już zmarnował.
Dobra, jest alchemik, to myślę, że zrobimy tak. Alchemika zabiję. Teraz mamy sekret, którym jest zapewne counterspell albo lustrzany byt. Chyba że to się okaże być Freeze Mage'em, wtedy to będzie Ice Block albo Ice Barriera. Dobra, zrobił w ten sposób. Dla mnie ok, to teraz myślę warto zagrać wokół sekretu. Sprawdźmy, czy to nie jest counterspell. Dobra, jak się okazało, jednak to był counterspell, więc mogę na spokojnie wystawić mojego Imp Gang Bossa. No i w sumie myślę, że jest ok. Jeżeli wystawi Żarzyciela, to możemy go zniszczyć. Mamy żywiołaka wody. W sumie jego też się mogę pozbyć. Myślę, że zrobimy w ten sposób. Co prawda mojemu impowi zostanie tylko jeden punkt życia, ale jeżeli go zabiję, to znowu zmarnuję całą turę na użycie Hero Power. A jeżeli go nie zabiję, to w kolejnej turze mogę go podleczyć moim stworem za 3. Więc myślę, jest ok. W miarę mamy stabilną sytuację na polu. A propos stabilności, to właśnie mamy niestabilny portal po stronie przeciwnika, który podarował mu cień z Naxxramas. Mógłbym w tej turze odpowiedzieć na niego Hellfire'em. Niemniej jednak myślę, że ten cień nie jest dla mnie jakimś dużym, dużym zagrożeniem. Mag tutaj nie ma za bardzo jak go buffnąć. Więc po prostu podleczymy naszego Imp Gang Bossa, a chochlikiem, który z niego wcześniej powstał, pójdziemy prosto na face. Tak, cień z Naxxramas złoty. W sumie nie wiem, czy kiedykolwiek widziałem złoty cień z Naxxramas. Wygląda całkiem fajnie. Dobra, mamy eterycznego przywoływacza. W tym momencie użycie Hellfire'a stało się bardziej atrakcyjne. Niemniej jednak nie wiem, czy po prostu nie użyć moich stworów, które mam na polu. No cóż, zdecydował się wystawić dwa taunty 0 na 2, więc chyba jednak Hellfire będzie musiał iść. No, chyba tak zrobimy. Najpierw dopiero zobaczymy, co dostaniemy. Niestety nic lepszego, więc po prostu idzie Hellfire. Co prawda jeden z moich stronników zginie, ale myślę, że wyczyszczenie czterech stronników przeciwnika jednym zaklęciem jest znacznie cenniejsze. Dobra, mamy doktora Hooka. Na szczęście dla nas mamy w dłoni Big Game Huntera, więc doktor Hook tutaj wielkim zagrożeniem nie będzie. Mógłbym także wystawić swojego doktora Hooka, ale fakt faktem jest taki, że mimo wszystko wolę utrzymywać stabilną sytuację na polu i mieć kontrolę nad grą. No jeszcze w sumie na środek wystawimy obrońcę Argusa, głównie dlatego, żeby Hero Power nie mógł zniszczyć naszego impa i żeby mieć trochę większe stwory po swojej stronie na polu. Dobra, mamy 14 punktów życia. Nie ukrywam, że to nie jest zbyt bezpieczna sytuacja z tego względu, że dwa fireballe biją za 12. Kiedy dodamy do tego Hero Power, mamy łącznie 13 obrażeń na face, więc Nie wiem, czy przypadkiem nie użyć w tej turze już Reno, tylko trochę mi go szkoda, bo mamy 14 punktów życia, 14 HP nam nie zjedzie. Myślę, że użyjemy Thaurisana. Myślę, że użyjemy Mrocznego Handlarza. Niech będzie nadmiar mocy i po prostu pójdziemy na face. W tej turze raczej nas nie ma jak zabić, bo nawet jeżeli ma dwa fireballe w dłoni, to i tak będzie musiał żmijem many przebić się przez mojego taunta. Właśnie w ten oto sposób. A same fireballe nas nie uratują. Dobra, mamy smoka. Jeżeli nie zniszczy w tej turze Thaurisana, to oznacza, że Thaurizan podziała jeszcze jedną turę. No niestety nie podziała. W sumie nie ma co mu się dziwić sam tak, żebym zniszczył Thaurisana, gdyż jest to jedna z bardziej niebezpiecznych kart po stronie przeciwnika. Dobra, zaryzykuję, dobiorę sobie kartę, mamy Brana. Teraz nie wiem, czy podleczać się Reno, czy nie podleczać. Na pewno wyczyścimy mu stół, to jest pewne. I nie wiem, czy tego używać, bo dwa fireballe mnie zabijają, ale... Dobra, nie będę ryzykował. Nie będę ryzykował, bo jeżeli teraz by akurat się zdarzyło, że będzie miał te fireballe w dłoni, co nie ukrywajmy, jest na to spora szansa, to byłoby mi przykro wygrać z taką przewagą nad moim przeciwnikiem. Bo tak naprawdę jeszcze jedyne zagrożenie, jakie stoi po jego stronie, to jest Antonidas, na którego mamy z kolei przygotowanego beztwarzowego manipulatora oraz wyssanie duszy, więc Antonidas jednak dla nas żadnym zagrożeniem nie jest. Tym bardziej, że jak widzimy, chyba mu coś karty nie podchodzą. Dobra, jest ogniste działo. Żrący bagienny szlam ginie i mamy kolejnego żywiołaka wody. O, jest także wypaczona otchłań, bardzo fajnie. Dobra, niech będzie Bran. I wystawimy doktora Hooka, który będzie miał podwójną porcję bomb dla mojego przeciwnika. Jestem ciekaw, jak sobie z tym poradzi nasz kolega. Myślę, że Bran plus doktor Hook to jest spełnione marzenie wszystkich fanów doktora Hooka. O Jezu, jeszcze używa tajemne pociski. No to będzie wybuchy pościgi naleśniki. Szkoda, że żywiołak wody Oj. Kurczę, przejął Brana, ale czy jest coś, czemu... A, no tak, jest eteryczny przywoływacz. Całkiem zapomniałem o tej karcie. Co prawda dostanie z niego teraz dwa zaklęcia, niemniej jednak i tak uważam, że gorzej by było, jakby mi ukradł doktora Hooka. Chociaż w sumie nie tak źle, mam przecież wypaczoną otchłań w talii, w dłoni nawet, którą w tamtej sytuacji bym na pewno użył, a tak to ma jakieś cztery niezbyt groźne stwory po swojej stronie, które myślę w kolejnej turze możemy bardzo łatwo wyczyścić.
Dobra, żywiołak wody wyczyścił się sam. To teraz zrobimy tak. Najpierw zobaczymy. O, mamy cienisty płomień. No zobaczcie, więcej szczęścia niż rozumu. To jako, że Dr. Hook w tej turze i tak nie za dużo zrobi, to użyjemy na niego owy cienisty płomień. No i w sumie tyle. Szatkownika wystawiać nie będę. Bo nie będę. Nie chcę sobie gry zrujnować, jak mi po raz kolejny dzisiaj z szatkownika wypadnie Doomsayer. O, pierwsza kula ognia zmarnowana. Dla mnie spoko. Mamy szalonego naukowca. Z tego szalonego naukowca mój przeciwnik na bank dostanie lustrzany byt. Więc żeby zmarnować owy lustrzany byt, to użyjemy sowę. Tak w sumie bez sensu. No dokładnie. I teraz możemy na spokojnie wystawić śluzożera. Dobra, jednak dobierzemy kartę. Standardowo w złej kolejności, ale tutaj już nie musiałem się za bardzo martwić o to, w jaki sposób zagrywam. Dobra, nasz przeciwnik ma 7 punktów życia. Co prawda nie mamy go za bardzo jak w kolejnej turze zabić, ale on raczej nas także nie zabije w swojej turze. I tak naprawdę nie wiem, czy jest jakakolwiek karta w jego talii, która w tym momencie by go uratowała. Może zabić mojego śluzożera teraz, ale co mu to da? Ma jakieś obszarowe zaklęcie? W sumie mógł dostać z tego stwora, co odkrywa karty. Dobra, mamy stożek zimna. Okej. No i tyle. Jak widzimy, nasz przeciwnik ma strasznie słabe karty.
Nie mam czasu na gierki.
To my go jeszcze powstrzymamy przed używaniem dużych stworów, wystawiając po swojej stronie Sylvanas. A jak wszystko pójdzie po mojej myśli, to swój drugi i ostatni fireball na ową Sylvanas zużyję. No, mamy zamieć. Czyli jak widzimy, eteryczny przywoływacz mojego przeciwnika był bardzo mroźny. Same lodowe zaklęcia mu przyzwał. O, mamy tajemnego golema. O, i mamy nadmiar mocy. No to bardzo mi przykro, Jaina, ale mamy game over. I dwie właśnie dobrane karty wygrają mi grę. Mógłbym stwierdzić, że wygrałem grę dzięki top deckowi, niemniej jednak i tak mieliśmy taką przewagę, że nawet bez tego golema myślę, że prędzej czy później byśmy tą walkę wygrali. I mamy win streaka, więc jest idealnie. O, znowu mamy maga. Tym razem w wersji męskiej, czyli mamy <laughs> Medivha.
Rozpocznie się gra.
Na szczęście Medivh niczym się nie różni od Jane, jeżeli chodzi o zestaw kart, które posiada. Myślę, że wszystkie te karty wymienię. Gniew Demona co prawda jest tanią kartą, ale za zaklęcie obszarowe, które atakuje za 2, nie jest w stanie nawet zabić żmija many. A jak widzimy, tak czy siak Gniew Demona wrócił. Standardowo zaczniemy walkę od naszego zombiaczka.
Miejmy nadzieję, że zombiaczek przeżyje. Używa monety. Czyżby chciał użyć Frostbolta? Aha, w sumie dla mnie to jest bardzo korzystna sytuacja, bo raz mój przeciwnik zmarnował monetę, a dwa zmarnował jednego ze swoich Frostboltów. Dobra, dobieramy kartę, mamy ochydziarza. Jeżeli nasz przeciwnik gra Freeze Mage'em, to ochydziarz przyda się na turę 9. O, Mech Mage. Czyli jednak okazuje się, że gniew demona mi się jednak przyda. To nawet bardziej niż się spodziewałem i to nawet w tym momencie. Dobra, Wichaj, mistrz podwójny, do widzenia. Kolejna bardzo korzystna wymiana dla nas. Wymieniliśmy dwie karty za jedną. Śniegoczłap. Ok, na niego z kolei myślę, że użyjemy implozję. Mógłbym użyć piekielny ogień, ale liczę na to, że implozja uderzy za co najmniej 3. Oczywiście najsłabsza możliwa implozja. No cóż, trzeba będzie to przeboleć, aczkolwiek plus jest taki, że nadal mamy dwa małe impy po swojej stronie. Jeżeli jednego zabiję swoją mocą specjalną, a niestety nie zabiję. Dobra, idzie na face, jak rasowy, agresywny deck, to ja myślę zrobię tak. Stawię szatkownika, śniegoczłapa się pozbędziemy, a z kolei impem pójdę na face. Jestem ciekaw, co mu Gorillobot przyzwał. Dobra, mamy wkurzotrona i mamy pajęczy czołg. Robi się trochę niebezpiecznie. No to myślę zrobię tak. Dobierzemy sobie kartę. W sumie mi obrońca Argusa nie jest potrzebny. Jako że mojego chochlika mój przeciwnik gorylem nie zniszczy, to możemy jego wkurzotrona z kolei my zniszczyć. No i co dalej? W sumie przydałby mi się Reno do ręki, bo nie ukrywam, że Mech Mage jest dość agresywnym deckiem i bardzo szybko, niespodziewanie może pozbawić nas wszystkich punktów życia. No niestety to nie był Doomsayer, a nie ukrywam, że teraz z szatkownika by mi się Doomsayer przydał bardzo. Dobra, punkty życia nam się niespodziewanie kończą, więc wystawimy Lowteba, który mojego przeciwnika chociaż na jedną turę przed używaniem zaklęć przyblokuje. Kart nie dobierałem, bo tak jak mówię, trochę mało punktów życia mam. Mamy co prawda widzącego z kręgu ziemi. Niemniej jednak dodaje nam, odnawia nam właściwie tylko 3 punkty życia. Jak widzimy, szczęśliwie nasz przeciwnik dobrał Jana z Gorylobota, czyli trochę słabo. Więc trzeba trochę poczyścić po jego stronie. Teraz jak to najsprytniej zrobić?
Czekajcie, czekajcie. Dobra, tego na pewno się pozbędziemy. Użyjemy piekielny ogień. Dobra, jest Reno. Ja się na wszelki wypadek podleczę, na wypadek, gdyby mój przeciwnik miał Fireballa. Teraz modlimy się o to, żeby nie miał dwóch. Ewentualnie, żeby nie miał Fireballa i Frostbolta w dłoni. Jeżeli nie będzie miał ani Fireballa, ani Frostbolta w dłoni, to myślę, że już mamy wygraną tak naprawdę. Już tutaj nic, w żaden sposób nam nie zaszkodzi. No i wygląda na to, że nasz przeciwnik ma pozamiatane, bo oczywiście w tej turze pójdzie Reno Jackson. Tylko nie wiem, czy dobierać kartę, czy wystawić szefa chochlików. Na pewno musimy najpierw poczyścić stół. Myślę, że zabijemy Alarmobota, jako że może się zamienić z Antonidasem i myślę, że zrobimy tak.
Będziemy bogaci.
Oczywiście niech będzie Reno i niech będzie szef chochlików. Jednak kart dobierać nie będę, bo w sumie moja ręka jest na tyle dobra, że na razie nawet dobierać kart nie potrzebuję. No i zaczynamy zabawę od nowa. Znowu mamy 30 punktów życia, z tą tylko różnicą, że nasz przeciwnik tak jakby nie za bardzo ma czym grać. O, doktor Hook jeszcze do kolekcji.
Podaj cenę.
Szkoda, aż żałuję, że znowu nie mamy Brana Miedziobrodego razem z doktorem Hookiem, gdyż doktor Hook z czterema minami, spoko opcja. Ile mam w ogóle punktów obrażeń na stole? 7, 9, 10, 18... 18. Jeżeli dostawimy do tego mojego golema, to będzie 22. Zabraknie nam dwóch punktów obrażeń. Więc litala jeszcze nie będzie. Chyba żebym pokombinował z moimi bombami. O! A jednak będzie lital. No, na pewno 7, 9, 10, 18 plus 8. No, mamy litala 26. Dobra, ta walka była zaskakująco krótka, szybko poszło, mimo że doszliśmy do 10. tury, to jakoś się krótka strasznie wydawała. No i mamy 10. turę, 10. rangę. W sumie turę 10 też. 10. rangę udało nam się dobić. Jeszcze 5 do epickiej karty z paczki, a może w tym sezonie, jako że jest w miarę jeszcze wcześnie jak na mnie, to może uda nam się wbić coś więcej. Tymczasem mamy 10. rangę, jestem w sumie zadowolony.